Witam Państwa, nazywam się Marcin Działek, jestem doradcą inwestycyjnym i analitykiem technicznym specjalizującym się w teorii fal Elliotta. W dzisiejszym komentarzu walutowym przedstawię Państwu wybrane przeze mnie pary walutowe, jak również dwa surowce na interwałach przede wszystkim pod swing trading i position trading, czyli interwały średnio- i długoterminowe. Jesteśmy przed posiedzeniem Fed, czyli tak naprawdę jednym z najbardziej istotnych wydarzeń makroekonomicznych, jakie może być na rynku. No i mam pewne konkluzje dość istotne na temat tego, co może się wydarzyć, co mówią nam wykresy. Natomiast najpierw chciałem Państwu przedstawić sytuację techniczną na wykresach i główne scenariusze falowe, które moim zdaniem powinny zostać zrealizowane i następnie połączę to z tym, co może się wydarzyć właśnie podczas już jutrzejszego komunikatu Fed. Zaczniemy od analizy surowca, który charakteryzuje się w ostatnich miesiącach ponadprzeciętną zmiennością, bardzo silne ruchy, mianowicie ropa naftowa. Na Państwa ekranach <clears throat> europejska ropa naftowa Brent, która od strony technicznej wykonała pewien bardzo, ale to bardzo istotny ruch, mianowicie ropa naftowa przebiła tą czerwoną linię trendu spadkowego i wyszła po raz pierwszy od przeszło kilku miesięcy powyżej tej niebieskiej studniowej średniej kroczącej. Jest to potężna strefa wsparcia, która mogłaby zatrzymać tendencję spadkową na tym walorze. Z tych poziomów jest naprawdę bardzo prawdopodobne bardzo silne, dynamiczne ruchy wzrostowe. Dlaczego ropa przecenia się w ostatnich dwóch dniach? Bo od wczorajszego sesyjnego maksimum mieliśmy mniej więcej 5% przecenę. Wszystko ze względu plotki czy komunikatu, raczej na razie jest to plotka, to jeszcze nie jest oficjalny komunikat OPEC. Plotka mówiąca o tym, że ewentualne porozumienie jest mgliste czy coraz mniej realne. No niestety na tym walorze mamy w tym momencie tak dużą zmienność, że każda taka plotka, informacja, czy nawet wystąpienie irańskiego ministra do spraw ropy naftowej może wywołać kilkuprocentowe wahnięcia, kilkuprocentowe ruchy na tym walorze. Od strony technicznej, od takiej nawet klasycznej metody, przełamanie linii trendu, przełamanie średniej kroczącej i następnie powrót jest idealnym miejscem tak naprawdę do zakończenia tej krótkoterminowej korekty wzrostowej i dalszych silnych wzrostów. Na wykresie czterogodzinowym, co jest istotne, od szczytu buduje się ewidentna formacja korekcyjna. Nie jest to impuls, jest to korekta ABC, zygzak. No i obecnie, przebijając wczorajsze minimum, mogliśmy zakończyć ostatnią podfalę w pięciofalowej nodze C w tymże spadkowym zygzaku. Osiągnięte jedno istotne zniesienie Fibonacciego, zmierzamy tak naprawdę w stronę 50% zniesienia Fibonacciego tej oto fali trzeciej. No a to jest ta linia trendu, przebita linia trendu na wykresie dziennym, na wykresie tygodniowym. Jak Państwo widzą, noga czy podfala A została zatrzymana na tej linii trendu, wczorajsza przecena również, no i dzisiaj testujemy tą linię trendu. Poniżej mamy jeszcze górne ograniczenie klina pomarańczowego, z której cena również się wybiła, więc to wszystko wskazuje na możliwość odreagowania. Oczywiście na mniejszych interwałach czasowych tego odreagowania jeszcze nie widać, to jeszcze może tylko zbliżę Państwu wykres, żeby dokładnie było widać, że w tym momencie idealnie jesteśmy na tej studniowej średniej kroczącej. No potężne wsparcie, które sugeruje wystrzał do góry, natomiast w przypadku tego waloru musi się coś pojawić, aby ten wystrzał mógł być możliwy, czyli prawdopodobnie powinna się pojawić jakaś informacja czy też plotka, być może o tym, że OPEC jest jednak bliżej dogadania niż wczoraj rynek powiedział. Jeśli taki faktycznie news by się pojawił, to nawet w przeciągu kilku godzin jesteśmy w stanie wybić te lokalne szczyty, dojść do okolic 42,50, następnie w stronę silnej strefy oporu, czyli 46,50, no i kolejne targety to 55 i długoterminowy target 70 dolarów. To są możliwości wzrostu z tego układu falowego. No i to, co jest istotne, gdy spadniemy poniżej tego szczytu podfali pierwszej, czyli albo 37, a tak naprawdę gdzieś po zamknięciach, czyli okolice 36. Jeżeli przebijemy te poziomy, to może to oznaczać, że impuls się załamie, a będziemy mieć po prostu jakąś część korekty wzrostowej ABC. Na razie technika podpowiada, że zdecydowanie większe szanse są na silne wzrosty, natomiast no, musi się pojawić coś, jakiś news, który wyciągnie notowania tego waloru wyżej. Wraz z analizą ropy naftowej należy przedstawić analizę <clears throat> dolara amerykańskiego do dolara kanadyjskiego, gdyż no, ten walor jest bardzo mocno zależny od tego, co dzieje się właśnie na ropie naftowej. W przypadku dolara kanadyjskiego rozpoczął się trend wzrostowy, który na tej parze walutowej powoduje oczywiście trend spadkowy, czyli ukształtowana fala pierwsza, druga, następnie 1, 2, 3 i obecnie prawdopodobnie budujemy trójkąta, który zakończy falę czwartą. Ten trójkąt mógł zakończyć się wcześniej, tak samo jak korekta na ropie mogła się zakończyć wcześniej, natomiast przebicie lokalnych dołków na ropie naftowej spowodowało m.in. to, że trójkąt budowany obecnie na dolar kadzie Również wydłuża nam się w czasie. Obecnie może finalizować się fala C w tymże trójkącie, po której potrzebujemy jeszcze dwóch nóg spadkowych i kontynuacji dalszej przeceny w stronę 1,30, 1,29, czyli silnej strefy wsparcia. Oczywiście jeśli przebijemy poziomy 1,30, 4,50, to ta formacja trójkąta zostanie zanegowana i może nastąpić silniejsze odreagowanie. Na wykresie dziennym ten trójkąt cały czas się tworzy, on nie jest jeszcze tutaj zaznaczony, a powinniśmy zmierzać właśnie do tej pomarańczowej strefy wsparcia, czyli 1,30, ona jest nawet do 1,2750, to jest target przeceny dla tego waloru. Natomiast trzeba pamiętać o tym, aby dolar CAD faktycznie tąpnął na tych poziomów, no jednak potrzebujemy ruch po stronie ropy naftowej, bo sam ruch po stronie dolara amerykańskiego, o którym zresztą powiem za moment, to jest za mało, żeby móc silniejszą przecenę wywołać na tym walorze. Kolejna para surowcowa, która buduje dość podobny układ, to dolar australijski kwotowany do dolara amerykańskiego. I tak w ogóle ta para walutowa, ze względu na to, co wydarzyło się na praktycznie większości surowców wydobywanych w Australii, mówię tutaj oczywiście o analizie technicznej wykresów tych surowców, wykresów cen tych surowców, na tej parze walutowej należy tak naprawdę zmienić oznaczenia falowe. Zmienić oznaczenia falowe na koniec korekty W, X, Y, X, Z, czyli koniec potrójnego zygzaka, który był budowany przez ostatnie 4 lata. Zaraz opowiem dokładniej, co się wydarzyło na surowcach, które są wydobywane w Australii, czy na wykresie tychże surowców. Natomiast słowo komentarza dotyczącego impulsu, który prawdopodobnie buduje się na tym walorze. Cały problem stanowi ta fala, mianowicie jest to klin wprowadzający, rozszerzający się. Przypadek, który występuje ekstremalnie rzadko. Kliny wprowadzające, zwężające się są rzeczą raczej wręcz naturalną, czyli mają prawdopodobieństwo kilkunastu procent wystąpienia w ramach fali pierwszej w impulsie, natomiast rozszerzające się są bardzo rzadko i występują bardzo rzadko i można je oznaczać retrospektywnie. Natomiast od okolic 0,7050 mamy bardzo wyraźną sekwencję wzrostową, tak naprawdę od tego dołka, czyli z okolic 0,70 mamy bardzo wyraźną sekwencję wzrostową, dlatego obecnie retrospektywnie tego rozszerzającego klina możemy oznaczyć. Co buduje się na tym walorze? Prawdopodobnie jedynka, dwójka i następnie w ramach fali trzeciej 1, 2, 3 i moim zdaniem buduje się trójkąt A, B, C, D, E, który nam zakończy pod falę czwartą.
Jeżeli ta hipoteza jest właściwa, to nie powinniśmy już przebić dołka 0,7424, a walor powinien kontynuować tendencję wzrostową w stronę 0,76 i 0,77. Co jest istotne, dolar australijski jest walutą mocno uzależnioną od cen surowców. Zarówno od ceny ropy naftowej, która pokazuje możliwość układu wzrostowego, w większym stopniu od ceny miedzi, która ma piękny pięciofalowy układ wzrostowy budowany obecnie, od ceny złota, która również pokazała piątkę wzrostową, ale również od ceny rudy żelaza i ceny węgla. Są to surowce, które raczej nie mogą być wykorzystane przez inwestora indywidualnego do spekulacji czy handlu. Natomiast długoterminowe kontrakty forward czy wykresy cen tychże kontraktów na te surowce, na rudę żelaza i na węgla pokazały pięciofalowe, bardzo silne wzrostowe formacje impulsowe. Dlatego też wszystko składa się do tego, że zakończył się trend spadkowy na surowcach, dlatego też jeżeli ta hipoteza jest prawidłowa, to nie ma możliwości, aby dalej był kontynuowany trend spadkowy na dolarze australijskim, jako że jest to silnie uzależniona od cen surowców waluta. Stąd konieczność była przerysowania układu, obecnie budowany trójkąt, który cały czas daje nam możliwość wzrostu, możliwość upside'u. Przejdźmy teraz do pary azjatyckiej i omówię po części sytuację, która wydarzyła się na tym walorze. W przypadku dolar jena od długiego czasu budujemy trójkąta, z którego walor powinien tąpnąć, wybić wielomiesięczne minima i tak naprawdę dojść do okolic co najmniej tych 110, 80, 110, a tak naprawdę odmierzając równości fal nawet do okolic 106. W nocy Bank Japonii zdecydował się o pozostawieniu stóp procentowych na niezmienionym, ujemnym poziomie, natomiast retoryka prezesa Kurody wskazuje na tym, że Bank Japonii na razie czeka, aby zobaczyć, jak dokonane wcześniej cięcia stóp wpłyną na gospodarkę, wpłyną na inflację, wpłyną na oczekiwania inflacyjne. Innymi słowy, był to komunikat mocno rozczarowujący, stąd dolar jen spadał na kanwie umacniającego się japońskiego jena. Na wykresie czterogodzinowym mamy tak naprawdę dwie możliwości. Albo zakończony już trójkąt A, B, C, D, E i w tym miejscu zakończony trójkąt, który zbudował nam czwórkę i następnie 1, 2 i buduje się fala trzecia w większej piątce spadkowej. Ten scenariusz zostanie potwierdzony wtedy, jeśli bez większej korekty wzrostowej wybijemy dołek pod fali B, a następnie dołek fali D. Natomiast raczej może się budować ten drugi scenariusz, który mają Państwo teraz zaznaczony, czyli zakończona podfala A, B, C, D w większym trójkącie. No i ostatnia fala E buduje nam mniejszego trójkąta. W tejże fali mamy A, B, C, D i dlatego też cały czas uważam, że takie 50-pipsowe odbicie, które zakończyłoby podfalę E, i sfinalizowało mniejszego trójkąta budującego większą falę E, finalizującą większego trójkąta jest możliwe. Po ewentualnym tym 50-pipsowym odbiciu, z tym, że oczywiście poziom 114,45, czyli szczyt tej podfali A nie może zostać przebity, po tym ewentualnym odbiciu dalsza silna tendencja spadkowa powinna być kontynuowana. Przechodzimy teraz do dwóch ostatnich europejskich crossów. Zacznijmy od funta szterlinga kwotowanego względem dolara amerykańskiego. Ten układ Państwu pokazywałem w komentarzu porannym kilka dni temu, mówiąc o tym, że prawdopodobnie sfinalizowaliśmy potrójnego zygzaka, który zbudował bądź falę czwartą, bądź falę A w większym trójkącie budującym falę czwartą. Co jest istotne, po osiągnięciu górnego ograniczenia tego kanału wzrostowego zaczęliśmy się bardzo dynamicznie korygować i tak naprawdę od szczytu to jest prawie 300 pipsów, co jest istotne, przecena tworzy impuls. Dlatego też ten szczyt nie powinien już zostać przebity. Poziom 1,4440 ustanowił prawdopodobnie nam, myślę, że nawet co najmniej kilkunastodniowy, jeśli nie wielotygodniowy szczyt. No i powinniśmy tak naprawdę zmierzać poniżej tego dołka. Pytanie, czy już prostym impulsem, czy dopiero jakimś większym trójkątem. Natomiast dlaczego dzisiaj występuje tak silna przecena, która przebija dołek kanału? No, odpowiedź jest dość, dość prosta i prozaiczna. Pojawił się sondaż, który pokazał niewielką, dwupunktową przewagę osób opowiadających się za wyjściem Wielkiej Brytanii ze strefy euro. I oczywiście, tak jak w przypadku, jak pewnie może Państwo pamiętają, referendum na temat opuszczenia wspólnoty brytyjskiej przez Szkocję, każdy kolejny sondaż, który będzie pokazywał przewagę osób opowiadającym się za rozstaniem ze strefą euro, każdy taki sondaż będzie mocno osłabiał funta i skutkował silną przeceną na tym walorze. Także szczyt 1,4440 to jest moim zdaniem średnioterminowy szczyt na tym walorze, poziom 1,38 to jest cel spadkowy. No i ostatnia para walutowa, którą chciałem Państwu przekazać, przedstawić oczywiście, nie przekazać, to jest euro-dolar. No i tu oczywiście mamy problem na euro-dolarze. Po Mario Draghim ustanowiliśmy falę D i następnie to, co powiedział prezes Europejskiego Banku Centralnego, mianowicie wskazując na to, że strefa euro nie potrzebuje więcej luzowania, mieliśmy bardzo silne odbicie, które zbudowało nam falę, prawdopodobnie falę E. Tym samym ten kilkunastomiesięczny trójkąt mógł zostać sfinalizowany. Jeżeli ta hipoteza jest właściwa, to szczyt 1,1380, czyli szczyt fali C, nie powinien zostać już przebity, a walor powinien podążać do okolic 1,0450, czyli szczyt tej brązowej, dołek tej brązowej fali A, tak naprawdę nawet do parytetu. Problem jest taki oczywiście, że od szczytu trudno na razie ocenić, czy jest to ładna sekwencja impulsowa. Na pewno nie jest to ładna sekwencja, natomiast można wyróżnić impuls. Z tym, że na chwilę obecną równie dobrze mogłaby być to od dołka fali D ukształtowana podfala A i następnie ABC zygzak, który nam zbudował podfalę B. Dlatego też jeszcze taki jeden ruch wzrostowy powyżej szczytu fali E do okolic nawet 1,13 jest możliwy. Pisałem o tym w komentarzu porannym, mówiąc, że jest to opcja, a nie mus, nie warunek konieczny. Dlatego ja euro-dolara zostawiam na razie z boku, jedną pozycję w sygnale FX długoterminową w okolicach właśnie 62% zniesienia Fibonacciego zawarłem. W przypadku krótkoterminowej analizy, no tak naprawdę musimy poczekać na wyklarowanie tego układu technicznego. Natomiast teraz na koniec chciałem powiedzieć to, co trochę nam pokazują wykresy, które przed chwilą Państwu prezentowałem. Na większości wykresów raczej możliwy jest scenariusz słabnącego dolara amerykańskiego, czyli euro-dolar, który podąża do góry. Oczywiście funta zostawiamy, bo tam jest fundament bardzo silny związany z referendum, więc jest to zupełnie inna sytuacja, ale dolar australijski do góry, dolar jen silnie w dół i ostatnia para walutowa z głównych par, które obserwuję, Kanadyjczyk również silnie w dół. To wszystko pokazuje, że możliwy jest scenariusz, według którego Fed będzie jednak miał taką retorykę odsuwającą podniesienie stóp procentowych. Oczywiście wszystko będzie jasne, natomiast wydaje mi się mało prawdopodobne, że Janet Yellen, która do tej pory, jeśli tylko mogła, to zachowywała się czy wypowiadała się gołębio, dlatego wydaje mi się mało prawdopodobne, że teraz nagle miałaby zmienić swoją retorykę na retorykę jastrzębią. Jeżeli ta hipoteza jest właściwa, to jutro być może będzie właśnie fala przeceny amerykańskiej waluty, która mogłaby zrealizować większość układów falowych, które Państwu przedstawiłem. Na dzisiaj są to wszystkie analizy, które dla Państwa przygotowałem. Dziękuję za uwagę i zapraszam w czwartek na godzinę 10:30 do bieżącej analizy technicznej Daytradera, podczas której przedstawię główne krosy na tych mniejszych intradayowych interwałach czasowych. Na dzisiaj to wszystko. Do usłyszenia.